Ale akcja.
Akcja.
To wy co, teraz po tej łące lecicie to rozładować i potem wiecie.
Jesz jeszcze jedną łąkę.
Na trzecią chcecie jechać?
No jak?
A starczy wam miejsca?
Ona będzie skoszona. Ona będzie skoszona już.
Ale czy wam miejsca starczy na zbieranie tych belek tutaj?
No, na razie jeszcze jest miejsce.
Ale jeszcze ja pojadę do domu.
No jak rozładujesz, to na pewno wiesz, wtedy będzie miejsce, nie? A bez rozładunku tak nie bardzo.
A na razie jest jeszcze miejsce.
No tak, ale tutaj na, na styk wam wyjdzie chyba, wiesz?
Ja jeszcze jedną warstwę kładę.
Tak, jeszcze jedną.
Osiem jest, nie dziewięć, nie chyba.
Ej, chodź tutaj, pojedziemy.
Albo tamta sześćdziesiąta, nie wiem.
Taką mniejszą warstwę kładę, wiesz? Taką po jeden, po dwa tylko u góry.
Ale dobra.
Wiem, wiem, na środku tak, nie?
No. Weź tam.
Ty Skun, możesz jechać.
Lusterka w John Deere, słabo ustawione.
Skun, jedziesz.
No.
On mi nie zbiera, ojej, wyłączyło się.
To weź te ostatnie dwie i z pasami zapnę.
Dobra.
Ty mi od C B jak tu jedzie.
Potem jeszcze na Manitusy możecie wziąć dwie.
No wiem.
Który to ty?
Dociążanie z przodu. A ciekawe, czy to w realu w ogóle dałoby radę ciągnąć tyle belek.
E, Powiem ci, jechałem Manitą wujka z trzynastoma belkami na lawecie, miała co robić.
No, na pewno.
To nie jest przystosowane do ciągania.
Ale miałeś czego? Słomy?
Kiszonki.
A.
A widziałeś orkę? Manitu? Znaczy to było Merlo, ale ten sam typ.
A to wiem, to taki ma hydrauliczny z tyłu, nie? Takie zielone.
No, No.
Ono jest krótsze. A to widziałem.
Widzę, dobrze ci to idzie pod górkę.
A to też widziałem takie, yy, nie wiem właściwie jak to jest, czy to też jest Manitu, czy jak to zaliczane. Że wiesz, nie miałeś tego wysięgnika całego, nie?
Zapinaj.
No, no.
Coś takiego.
Ty nie ładowarką podjedź i zapnij. Lepiej.
To jest, ło, ło, ło.
Ale wy tego naładowaliście?
Ładnie będzie wyglądać, zobacz.
E, patrzcie, co mi się z podbierakiem stało.
Miniaturkę z tego
No, właśnie miniaturkę.
Panowie.
To czekaj, to ładuj to.
No, bo to będzie ładnie. Ale czekaj jeszcze do końca.
No jak będziesz ładował, nie?
E, chłopaki, urwałem podbierak, chodźcie zobaczyć.
Ja wiem o co chodzi, Krzychu. Już też miałem taką sytuację.
Zawsze zajarani.
Muszę na dyszlu podnieść.
Ale to masz na środku ułożone. To chcesz tak ułożyć?
A.
To może zapięty zresztą.
Eee.
To musisz obok, nie? Chyba.
Dobra, to, to wezmę tak na środek tam.
Ale fajnie też, że po polsku jest, napisy są.
Było jeszcze...
Także też fajne.
Jak ja to mam naprawić niby teraz?
Aha, nie. Kenny, nie tak, bo ty po środku będę ciężko mi zapiąć.
Skoczyłem sobie.
Musisz obok. Jak we trójkę jadą.
Ja lubię prasować to kronę.
Y, teraz ja zrobię to, wiesz?
Tam Krzychu jak tam?
Nie, nigdy nie pracowałem.
Nie tak, nie tak.
Na tamtej łące?
dwadzieścia siedem belek chyba już jest.
Chcesz tak zrobić?
Skun tam.
U mnie przynajmniej przeze mnie sprasowanych, a na tej łące no dobrze idzie.
Weź inner, inner, weź. No dobra, weź.
To ciężko jest.
Jest good, zobacz, ułożyłem.
Tu musisz położyć. Ja położę.
Tak, bo nie wiem, czy to jest pokoszona, czy nie.
W sumie to tamte też bym wziął. Te dwie i byśmy też zmieścili więcej.
Ja wezmę.
Ja, ja... Ładujcie to, a ja wezmę pasami jeszcze zapnę raz.
Dobra.
E, Jak tam skosimy, to kraje następna.
Jedziesz Maciaro z nami?
Yy, w sumie tak.
Czekaj.
Dawaj.
Ładujcie. Dobra, ja...
Ty tym jechałeś, tak?
Tak. Dzięki.
Dobra, nie ładuj, jadę.
Nie, czekaj. Ja poprawię, czy nie?
Czekaj.
Zamknij drzwi, bo jeszcze urwiesz po drodze.
Czekaj, czekaj.
Kurde.
Już zamykamy. Te chudy trzeba za każdym razem włączyć, żeby
A.
O nie.
potem sobie zamknąć.
Kto chce się zamienić?
Nie, już nie rób. Starczy.
To zostało.
No ty, Paweł, przypadkiem już nie skończyłeś kosić?
Dobra,
No właśnie skończyłam, chcę się zamienić się.
Czekaj, weź.
Rok chce się zamienić?
Nie, nie chcę.
Poczekaj, Mike. Mike.
A może jednak.
Za wygodna robota, co?
Gdzieś teraz odwalił, powiedz.
No bo nie dałeś mi tego zrobić.
To jest
Biurę.
Ciszek.
Tak?
Ciszek, czekaj. Siądę do ciebie.
Okej.
Panowie, jak grabicie, to nie grabcie kółek, tylko już zacznijcie grabić.
Czekaj, otworzę ci
No, już jestem.
Proste. Te kółka potem ciężko się gra, tego pracuje.
Zamknij
Słuchajcie, jak wjechać tutaj na łąkę?
I czekaj.
Na farmę jedziemy. Tędy.
Weź odepnij pasy.
Jedź na pole numer dziesięć, trafisz na łąkę.
Dajesz, chuciszek.
Daję.
Tu koło farmy z lewej strony, nie?
Odepnij pasem.
Czekaj, okna nam otworzę, bo duszno.
Ładuj.
Jadę wam pomóc.
Nie zamknij są otwarte.
No, gorąco się zrobi.
Skąd, patrz co mam.
Wow.
O.
Cze, bo to jest za szerokie.
Dobra.
Ja lecę tam, zobaczyć.
No.
Mm, tu- Ktoś tutaj już do tego?
To co, jechać do domu Inter?
Ej, Rok.
Co ty masz? <laughs> No ty to tak nie bardzo.
A tam nie bardzo. Patrz, już jest belka, elegancko.
Co on robi?
A nie idzie.
Dobra, jadę do domu już.
Nie jeszcze.
Dobra, to czekam.
Dobra, jest.
To ostatnia łąka?
Dobra, dawaj tu, dawaj. Do końca załadujemy. Ja miał e, ten, fajną miniaturkę. Rok.
Ale to jeszcze tu jedna łąka została.
A dobra, tak.
To tą może na jedną załadujecie potem, co?
No ja już mam miejsca.
Ale nie, potem jak rozładujecie wszystko, nie?
Jeszcze jest miejsce na dwie.
Ej, w ogóle, bo tutaj trawa nie jest jeszcze do końca skoszona, nie?
Dawaj, odczepiaj pasy. Stój.
Dawaj.
Oho, folia mi się skończyła.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja wam powiem, że tutaj...
Ładuj, ładuj, żeby nie spadły. A ja co zrobię?
A jakby coś, to trawa nie jest do końca skoszona.
O, super, no. To weź kosiarkę.
Czekaj, gdzie to...
Aha.
To z prawej strony się Krzychu uzupełniało folię?
Ja jadę.
Dobra, jedź.
Otwierasz blachę tą od folii.
Dobra.
Nie no, czekaj.
Dobrze
Ta jest chyba.
Bierzesz X-em stamtąd, z X-em bierzesz stamtąd folię i niesiesz do tych i tam naciskasz X-a.
Czekaj.
A gdzie jest druga kosiarka?
A, awczy.
Czekaj, czekaj.
Stoi gdzieś.
Ale ciężko to ma.
Iner nie, nie zaczepiaj. Czekaj.
Gdzie jest jakaś przyczepa na belki?
O, to jest to?
Halo?
Takich kwadratów.
Co to było?
No gdzie mam to wsadzić?
Chodźcie tu.
Idziesz z tym do tyłu, do wijarki i to wkładasz tam X-em.
Ej, przyjedźcie tutaj do gazowni.
A, dobra, do wijarki. A co tam się stało?
To weź zapakuj, ja już jadę do niego.
A ty rok gdzieś około dwudziestu belek już uwinąłeś, jak tak, jak ci skończyła się folia.
Mało ważne.
Zaraz ci powiem ile. dwadzieścia trzy.
Jak ty to jeździsz?
Ja.
Ja jeszcze załaduję to.
To ja?
O co chodzi?
No,
Nadal mam informację, Krzychu.
Chodź jeszcze załaduję, Iner.
Mówisz?
jedziesz?
Czekaj.
Obydwie musisz uzupełnić.
Aha, dobra.
Bo tu wszystko pokazuje. Uuu.
Taka magia.
To jest.
No załaduj mi to czy nie? Dobra, poszło.
Weź tu przyjedź ktoś.
Już jadę. Gdzie?
No do nowego gazowni, ja ci prosto będziesz widział.
No i teraz idzie. Teraz możemy jechać, nie?
Czekaj. Jadę.
Ej, Rok mówię, że nie da rady. Patrz.
Jest cały czas prosto.
Ale ty to potem, wiesz, no nie bardzo masz jak załadować im, bo oni to automatycznie ładują. Im to idzie ładnie układać.
Znaczy nie, no ja im to tutaj złożę na kubkę.
O kurde.
<laughs> Znowu leżę.
Ty, Krzychu, ile już sprasowałeś?
Czekaj, bo już muszę znowu folii dołożyć.
Okej.
Folia jest, to pewnie siatka.
A ciekawe, czy w realu tego typu używają do słomy, nie?
Tak, używają.
A, nie
Mój wuja używa.
Używają, używają.
A to nie będzie im przeszkadzać?
Nie, automatycznie wywala.
To do, do, on ma nie kronę, tylko lalej.
Ktoś tu przetrząsł jeszcze to pole?
Jak tu już chyba nie ma co.
Tak,
A mi siatka
Tu jest jeszcze nieskoszona trawa.
Wiem.
Na tym du- na tej dużej łące jest
Pomóż tutaj, Iner.
No kawałeczek, na samym środku.
No.
No to ja tu skończę tą małą.
Dobra, to ja jadę ten.
Dobra,
Sztajerem tam skosić. Aha, to się zbagowało.
A jak tam zawrócił?
Ej, zba
Ja trzydzieści cztery bele uwinąłem.
Co się stało?
zbagowała się kosiarka.
Cały czas widać tą teksturę.
Ten jak Jak podnosi.
A to nic, że tekstura.
Byś widział to.
Tekstura cały czas koszenia jest, a tak
O, podziękował.
To nic.
Dobra.
To akurat takie błędy to są normalką.
To wina multi.
Czekaj, ja ci pomogę.
Paweł, Paweł, zwozisz dla nich pod ten?
Ej, nie, nie, czekaj.
Jedź, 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 jedź.
No.
Drugi będę jechał.
Tylko daj belkę.
Ja chyba na ciężej.
O, bel...
A to jedź już na ten. Na, Gospę, no.
Na gospę jadę. A ty jedź pompowo się roz... ten.
Teraz jedziemy. Na które pole?
Tutaj,
Na, koło gospy.
No, tutaj koło gospodarstwa, będziecie mijali nas po drodze.
Ej, co ty robisz?
No, kamień był.
O, kamień był.
Ale ciężko to takie
Jedź wolniej już. Nie bo się wywalą.
No to Paweł mógł wziąć traktor i wam przyciągnąć tą przyczepę, nie?
E, mówiłem, że- Mówiłem, żeby nie grabić kółek, to ktoś specjalnie chyba kółka grabi.
A nie, nie, trzeba.
No, co to robi?
A co za różnica, Krzychu? Czy kółka, czy nie?
Wygodniej się po prostu tylko wykręcasz i w następny wjeżdżasz, a tutaj
Czekaj, Czekaj.
Ale jeśli są dobre kółka, to wiesz.
Ja pierdolę, no.
zakręty trzeba dobre kręcić.
Przy dużej pracy to takie różnice chyba nie ma.
Rok, chodź zrób y, screena.
Już idę, a gdzie wy jesteście?
Krzychu, powiem ci tak nawracać, to ja bym chyba zawału dostał.
Wy jesteście na tej łące?
Jedź.
Czy gdzie?
Weź mu dupę popchnij.
No tutaj na tej małej.
Jedź,
Po drugiej stronie ulicy.
Popchnij mu dupę. No mocniej.
Noż wysiadł.
Dobra, to ja, ja. Czekaj, bo ja lecę do nich.
Nie pójdzie.
Wy gdzieś tutaj jedziecie, tak?
No mocniej, we- weź się rozpędź i tak mu w dupę wiedź.
<laughs> Jak to
Jak wy do transportujecie?
Be, na pokosie leży.
Czekaj.
Na awaryjnych.
Dobra, to gdzie to jest niedokoszone?
O, dobrze, dobrze mówię.
Przetrząsacz tu się przyda.
Wracam z
Wolniej jedź.
No jadę dwa- trzydzieści na godzinę.
kosiarką i zaraz to przetrząsaczem.
Dobrze jadzie.
Gdzie jest nieskoszone jeszcze?
Chyba wszystko.
Tam już chyba ktoś skosił ten kawałeczek. A gdzie wy jedziecie?
Ja.
W lewo. A, a, a. Dobra, możecie i tędy jechać, ale mogę się tamtędy, by było lepiej wjechać. Bo tutaj będziecie mieli ostry zakręt, albo jedźcie do przodu na farmę.
Ja to dam radę.
No zobaczymy. No nie wiem, czy dasz radę.
Non stop
On i tak idzie na farmę się wypakować.
Ja wiem, ale tutaj ma ostry zakręt, nie? Ja nie wiem, jak on to chce. Choć no może, może. Tam by było lepiej. Na początku skręcić.
A się już spędził, to poszedł.
Da radę.
Ty, jaki ładunek tam jedzie.
Ale ta jedna to coś ci wystaje z tyłu po lewej.
Wiem, a sprawdź sobie na tył rok.
jeden.
Sprawdź sobie na ryk. Na tył. Patrz to.
O ja. Jak to zadało? <laughs> Skręcaj. Ale jak się wygięła, widziałeś?
Tam kosiarka stoi.
Ja jak jadę tu.
O kurczę.
Cofaj, panie.
Jak cofa.
Wyścigi. I w prawo. Powoli, powoli, żeby tylko się nie wywrócić.
O kurde.
E, gdzieś jeszcze jest łąka?
Nie.
No nie, tylko trzy były ogólnie, nie?
A ja ci tu będę stawiał, bo ja będę tam ładował, to zwali się wszystko.
Jak
A rok, a tutaj gdzie jest gorzelnia?
gość.
Ej, tutaj niech jeden ten.
A nie wiem, to gdzie chcecie. Bo generalnie, na przykład to, czekaj, e, patrzcie, patrzcie. To możecie rozładować, nie wiem czy wiecie. Z tej strony, wjechać do tego budynku.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Y, Koło tych maszyn co stoją, nie? Ładowarki tutaj.
Krzychu, daj mi belka.
Tam do środka można wjeżdżać, jakbyście chcieli na przykład z tej strony jednej.
Czekaj.
Dzięki.
Także zobaczcie, nie wiem.
A czekaj.
Może to by było dobre.
Albo Tutaj.
Nie jedź!
Patrz, patrz, patrz. A.
O,
<laughs> Powoli, powoli.
Mniejsza o to.
Ja pierdolę.
No i, no i
Oj.
Gleba.
Nie wiem, czy to już podniesiesz.
Podniesie.
Chodźcie, zobaczycie, o co mi chodziło. Tutaj da się wejść do środka.
Gdzie?
W tym miejscu.
Ty weź tam, weź mnie tam podnieś, a ja idę zobaczyć.
No widzisz? Jedziemy na ratunek.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj jestem. Koło J C B ładowarki.
Czego nikt nie zgrabia?
Tutaj tam gdzie mówiłeś, tutaj.
Ja już zrobiłem.
No i rok mi pomagasz prasować.
Jak dęba stanął.
Czekaj, ja jadę większą maszyną.
Aha, dobra.
To dobra.
Wszystko jest zgrabione już.
Ale cię podnosi.
To pole to jeszcze jedno kosili.
Dawaj, podnoś do góry, podnoś. Czekaj, ja cię będę trzymał.
Z tego co wiem, to miały być trzy.
Mogę podjechać?
<laughs> Nie, jego trzyma.
Ojej.
czterdzieści dwie bele zrobiłem.
Jak to nie jest zgrabione tu, gdzie jestem?
Ja pomogę,
Ja pomogę, ja pomogę. O.
Pojechał.
Rok, zobaczymy kto, do wie... kto więcej do końca odcinka sprasuje.
No ty, bo ja teraz na przykład nie pracuję. Chwilowo zostawiłem.
O, tu belka jedna została.
Bo tam Paolo zawozi, wiesz?
To mogę za ciebie prasować, rok?
Fajny sprzęt masz.
Jak chcesz, to możesz. Na chwilę.
Daj.
Tak bym sobie chętnie tą prasą poprasował.
To bierz pa Paweł, pomóż mi.
No to nie wiadę kogut.
Paweł zajął, Paweł prasuje. Możesz pomóc ładowarkę.
Dobra, puść.
Gdzie z tymi belkami jedziesz?
No tutaj.
Też nie wiadę, też nie przenika.
No i znów.
Tutaj podłącz to. Halo, ro.
Ile razy jeszcze?
Nie wiem.
Czy ja tu się zmieszczę?
Gleba znowu.
Wow.
Dobra, daj mi to, daj mi to.
Masz.
Rok, podjeżdżaj tutaj.
Znowu?
Elo!
Paolo, dawaj, jedziemy. Chodź tym.
Ale gleba.
To co tym razem? <laughs> Jak ty się wywróciłeś na prostej drodze?
Dobra, nie.
No bo jak za ostre zakręty wierzysz.
O, stoi.
Tu.
Folii
Rok jest jedna.
<laughs> Znowu leży.
Tak jest.
Słyszysz?
No teraz to nie wiem, czy pod... Choć może.
Nie, nie, nie ruszaj, nic, nie ruszaj, czekaj.
Co wy zrobiliście?
A weź rozłóż może te ramy, spróbuj.
Znów ci się folia skończyła?
No rozłożono.
Człowieku, wiesz ile tego idzie?
Paolo. <laughs> Dęba stanął.
Ale ostatnio mi się siatka skończyła, wiesz?
Oj, Paolo.
Co ja?
Wiesz, jak już się czterdzieści cztery bele uwinąłem, to trochę tej folii trzeba jednak.
Kenny jak tam.
Weź spróbuj tego.
<laughs>
Kenny, spróbuj może tego, rozłożyć sobie ramy, żeby szerzej, wiesz.
Panie to rozłożył.
Ale to nieźle.
Kudłaty, patrz jak, kudłaty, patrz jak przenikają te. Przez naczepę.
A rok jeszcze jest jedna ta, yy, no, łąka.
Jeszcze jest jedna?
No, koło gorzelni, zobacz sobie.
Czekaj.
I to taka spora.
Ta na górze? Do niej się nie da dojść, wiesz? Bo tam jest...
Jak?
A może,
Tam.
Jak?
a może odpiąć?
To, którędy ty weszłeś?
No, no
Ej, Majtus, może odepnij.
Mówisz o tej na górze, tak? Tutaj.
Nie, nie, nie.
No mówię tutaj, gdzie są te wagony.
No a teraz Weź.
tu jak? Tu nie da się wejść. ja tu nie mogę, nie wiem jak ty.
Oj, teraz.
Weź ładowarkę.
Aha, tu, ale to tu jeszcze jest jedna, zobacz.
Gdzie?
No tu.
A o ta, a ja jej nie widziałem.
Wejdziemy jeszcze jedną, co?
Ale nie, dobra, tam już nam starczy, nie?
No, jedyny.
taki kawałeczek.
No, za dużo będzie.
Mamy tu jeszcze jechać, czy nie?
Jak ja mam czterdzieści balotów na, na sobie.
Ty czterdzieści masz?
No a ile? Jak to są trzy warstwy.
No nie wiem, mi się nawet nie chciał liczyć.
Wiecie co, na koniec odcinka zliczyłem, bo prasy liczą, więc...
Tylko pytanie, czy wszystkie trafią na farmę, nie? Czy nie?
O, już coś prawie.
No i Paola.
No to już z tym to by...
Ma- Patrz
Ale będzie wiadomo ile zrobiliśmy.
Oj, teraz Kenny szybko.
A weź mi ładowarkę podnieść, pomogę.
O.
Co tu się dzieje?
Ej, może traktorem podjadę.
Ładowarkę podnieść. Ładowarkę i podnieść.
E, Maciej, podnieś go, dawaj. Ja nie wiem, czy to uda się.
Ja ładowarką jadę następną.
Jak to ma prasę na chwilę?
Dawajcie na trzy cztery ładowarkami.
Ej, Kuciszek, daj mi prasę na chwilę.
Kuciszek prasuje.
Ten jak stanął, skręcona ośka.
Kuciszek, daj mu poprasować.
Kuciszek, daj na chwilę.
Odejdź, odejdź.
Jadę, jadę.
No daj.
Dawaj, druga ładowarka.
Weź, postaw.
Krzychu, siema.
No cześć.
O, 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 no prawie.
Pomóżcie mi.
A co wy robicie?
<laughs> Znowu poleciał.
No i puściłem.
Ja wam pomogę zaraz.
Cześć,
We czwórkę się zmagają.
Ja wam pomogę.
Nie.
A,
Ten podczepił.
Weź to podnieś.
Podnieście go tylko troszeczkę do góry.
No.
No właśnie.
Tylko troszeczkę go podnieście.
Góry. Dawajcie.
Co to tu się dzieje?
To to jest ten J C B, dawaj.
O Boże!
Do góry gnoja!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Dawaj, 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 dawaj!
Paweł, ile w John Deere jest
Dobra.
Jest.
Teraz, e, asekurujcie go, żeby znowu nie upadł.
Daj się teraz!
On już upada.
Ile bel John Deere zrobił dzisiaj?
Jest, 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 jest.
trzydzieści dwa.
Może dojedzie.
sto procent dzisiaj.
To tam ten ten wierzy.
No jedź, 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 jedź.
Szczególnie, że to są sto pięćdziesiąt bele.
Dobra, już dojedzie, już dojedzie.
Większe.
Gaj, teraz tutaj.
Nie wywróci się.
O, <laughs> znowu
Teraz leży zaraz.
Nie wywróci się, już nie ma opcji.
Nie, nie, wywali się.
Teraz to, patrz, patrzcie to. Dobra. Teraz to.
Teraz ktoś tu powinien wjechać szybko, rozwalić, nie?
Nie, normalnie.
Tam, wjechać?
Ja... A co? O, kurwa.
Jak wyleciała jedna w krzaki.
Dobra, jedynie się potem to ułoży, co?
Teraz
Paweł zaczął wjeść, zwolnił.
Wow, jaka podrzutka.
Dobra, lecę was na łąkę zacząć posłuchować.
A wy możecie zbierać, jak owijacie?
Tak, no stop jedziemy. Ja, ja ani razu jeszcze hamulca nie nacisnąłem.
Dobra.
Ej, bo tak na łące sporo zostało.
Aha.
Ja pojadę.
Ale tak trochę wolniej się jeździ, nie?
Powrotem. No i to nie gdzieś postawię mi.
Zwalniasz do trzech kilometrów na godzinę, potem znowu przyspieszasz, a jak owijasz, to ci tam
Ja zostawię tutaj tę ładowarkę.
Czekaj.
przyspieszy do dziesięciu mniej więcej.
Czym to się zabezpieczało? Te belki.
Nie zabezpieczę jeszcze, założę drugą warstwę po drugiej stronie jeszcze. Sobie można zabezpieczyć.
A nie kładź, nie kładź trzy warstwy, nie, por, nie lecz.
O co chodzi?
Nie.
Przemysł jest za ciężki. Nie da się trzech.
Proszę.
Ale ja ich nie mogę zaczepić, nie wiem jak.
A gdzie jesteś?
Poter,
Czekaj, dobra, okej.
ja to zaczepię zaraz.
Pomóc.
Tylko to jest jeszcze pełno tego, nie?
Ej, weź
Majster!
Dobra, to na razie ci zaczepię kawałek, aby wiesz, aby się nie poleciały, nie?
Zamknij drzwi.
Co mówisz?
A potem się drugi raz jeszcze je przypnie. Te, które wiesz, dodasz, nie?
Ale lok.
Bo pasy przypięte, wiesz?
I po liniach telefonicznych.
Czekaj.
A z tym...
Paweł,
Z jednym coś się stało.
Wiem, wiem.
Jadę do was.
To ma prawie dwa tony. Dwie tony.
Wziąć te belki?
Nie, jeszcze nie wiesz. Ja to załaduję do końca.
Pasami
Czołówka.
Kto tu zostawił?
Ło, jaki tam korek.
A gdzie oni są?
Odjechać! Bo zaraz zawalicie.
Słuchajcie.
Bierz to, kudłaty.
Weź wyjdź, bo już tu mam ułożone, dobra.
No bo zaraz nas noc zostanie. W takim tempie. Choć nie no, siedemnasta jest.
Ej, nie mów.
Ja swoje zrobiłem.
Yy, Rok.
Kasa.
Słucham?
Ile masz tam minut? Rok?
O, pięćdziesiąt prawie.
Kurde. <laughs> Dobra. Jest, ile jeszcze są jakieś baloty, czy nie?
No raczej.
No są na drugiej stronie pola. Tego dużego. I na tym małym kawałeczku robił jeszcze, nie?
To weźcie. Dobra.
O, tu jest.
Z drugiej strony są jeszcze.
No. Tam jeszcze, czekaj, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście widzę.
Dobra, możesz zawieźć.
Daję tutaj po te. Oj, oj, oj.
Dajesz, Majtusz.
I tutaj jeszcze są trzy na tej małej.
Czekajcie, czekajcie. Czekajcie.
Jezu.
Nie, bo... No czekajcie.
Zabezpieczenie, jedziemy zabezpieczać go.
Nie no, ciągnikiem to się raczej nie wywali.
traktorem będzie easy.
A, <laughs> może?
O, To się wywalił.
O.
Nie wywali się.
To wywalił się.
To musisz powolutku jechać, bo to mamy pewnie koła.
Dobra.
Jeszcze cienkie to zobacz.
Jeden na godzinę.
Ja go wezmę was, dobra?
Wyłącz automatyczne zbieranie.
Ej, ej, przesadzaj trochę.
Dobra,
No nie wierzę, znowu.
Daj mi ten twój ciągnik, a ty sobie...
Jeszcze rozkradają ładunek, nie?
Czekaj, bo tu belkę jeszcze trzeba dobić.
No patrz, pa to, jaki agresywny.
Czekaj, czekaj, podnoś, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Ten
Czekaj, czekaj.
Po co ci to? A co ci się skończyło to?
Poczekaj, czekaj.
Hydraulicznie podnosi.
No, to mi się skończyło. Weź mi daj
Dawajcie jeszcze przyczepę drugi.
No. Pomóżcie.
Dobra, to masz, skończ tu pracować.
Tylko go weź tam na drugą stronę.
Dobra, dobra, jadę.
Dawaj, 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 dawaj. O,
Jedź powolutku.
Powoli.
Ale szybciej.
Ustaw ten pomoc.
No, siatka ci się Paweł skończyła, wiesz?
Dychę na godzinę i jedziesz.
No to weź tam zrób.
Założyłem.
Nie, to co innego. Tu się.
A tu jeszcze jest.
Fajny obciążnik ten.
No, bardzo mi się podoba.
Ale taki malutki strasznie.
No, w oryginalnym jest.
Rok, ale ty mniejsze belki robiłeś.
Masz to?
Jak mniejsze?
No już ci mówię, że mniejsze.
Niemożliwe.
No chyba tak. Tam widziałem, że
Trochę.
Jakim cudem?
jedna dwa i pół tony prawie ważyła, a jedna ten.
A no, jedna pięć tysięcy, druga sześć tysięcy.
Zaraz leży.
No.
No.
Zaraz będzie leżał.
Wow.
Bo robiłeś jeden cztery, a nie jeden pięć.
Ale prawie się nie różni rozmiarem.
Ten, ten jakie
Może ci się, ale wago się różni już.
To nic.
Jest bardziej zbita.
No to wiem, ale dobrze, że rozmiarem się zbytnio nie różni.
Dobra, trzeba ją podpiąć.
Ładnie zastosowana.
Weź tą belkę,
No co wy robicie?
Chyba też tak myślę, że zaraz
Kenny, weź tą belkę.
No ja nie wezmę jej.
pójdzie.
Oj!
Bo ja będę asekurował.
Chuciszek.
Laga miałem.
Powolutku, powolutku.
I gleba, gleba teraz.
Tu uwaga, uwaga na zakrętach.
Patrz, Kenny, Kenny, nie pchaj, nie pchaj.
Go trzyma.
Ale trochę pcha na stronę.
Ale nie, no, żeby wiesz, żeby na boki nie przechylił, nie? <laughs> Jeszcze ją chyba.
Nie.
Może ktoś podjechać do mnie?
Lecimy. A co potrzebujesz?
Jestem na końcu tej łąki.
Dobra, jadę tam.
A coś potrzebował?
Puknąć mnie.
Tu trzeba go zabezpieczać.
Czekaj, zaraz przyjedziemy czymś.
Co ten zrobił?
Ja Kenny trzymam. A ten to co? Ty majster. A dobra.
No dobra, dałem radę.
jadę. No okej. To już nie jechać?
Nie.
To czym ty jesteś, że się wywróciłeś?
Manitu.
Nie,
Uwaga, leci, leci.
Bo tam jedną belkę
Coś ty zrobił
Leci,
zgubiliście po drodze.
z tym kudłaty.
nie polecę się.
Ej, jak
I na górze.
Weź odczep te pasy.
już.
Nie, może nie odczepię.
Nie, odczep, bo nie załaduję.
Puść Keny, puść Keny.
<laughs>
Poleciało.
O, ale... A jeszcze jeden, jeszcze jeden. <laughs> Wszystkie. A weźcie tak tego Manitu przyczepę mu przychylcie i tyle.
No, dawaj. Jezu.
Co mu tej porze dzwonił?
Policja.
<laughs> dwudziesta trzecia prawie.
Huciszek, ty zjedź.
Komornik.
Cisza nocna.
Huciszek, weź do tyłu.
Pato, jaki?
Co teraz będziemy robić?
Nie wiem, zobaczymy.
Weźcie ten trzy zestawy i będziemy to układać może, co?
Teraz to idziemy spać, a nie.
Łam, łam, Huciszek się złam.
Do wiaty.
Weź Huciszek wysiądź, bo ty jeździć umiesz. No.
Uwaga, kudłaty, chwila prawdy.
To na trzech układać, tak?
Się wszystko nie rozwali.
Nie, e, weźcie ten, nie tak ładowarkami, tylko kupimy sobie te Ursusa, wiesz.
Ups.
I do wiaty
Co Ursusa?
Samo, samozbierające.
będziemy układać, do, układ- do wiaty.
Nie, z- nie, bo to są większe belki, to, to już...
Nie weźmie ci.
Nie dasz rady.
To jest większa belka.
Dobra, to dawajcie, układamy.
Z drugiej strony zobacz, to jest jeszcze przerwa jest taka.
Dajcie ładowarkę.
A ci ucieka to... Chyba, a, a Apollo, gdzie ty miałeś ten taki chwytak? Bo tutaj można by po brzegach ustawić, żeby wiesz,
Wiesz-
A, stoi,
pionowo, nie?
Jedźcie potem, jedźcie.
gdzie ładowarki były.
Słyszysz? Pionowo by można ustawić, żeby nie uciekały na boki te belki.
To czekaj, ja to napoję.
Chętnie. Paweł,
Ale nie w ziemi.
O, sorry.
Ja tym dam radę stąd wyjechać?
Weź tak odwróć całkiem.
Jak?
A,
Znaczy, w sensie-
Co?
wiem co chcę zrobić, o tak.
No tak,
Ile nagrywamy?
A. pięćdziesiąt cztery minuty.
Dobra, to masz już się ten, kończyć odcinek. Też.
Jeszcze jeden zestaw musi zjechać.
Aha, no to jeszcze jeden masz.
To jeszcze musimy trzy łąki
Rok tam co robi.
Jak ja stąd nie mogę wyjechać?
Pomogę ci!
Ty wrzucisz cały odcinek, czy będziesz to ciął?
Wiesz co, raczej chyba potnę.
A ktoś tu robił mniejsze, mniejsze ktoś tutaj robił.
To jeszcze możemy poukładać chwilę, jak będziesz
Wiem, ja potem.
Ej, przyjechać przyczepą?
chciał.
Nie, nie, już wystarczy.
No wiesz, ja mógł to wrzucić i bez renderingu nawet, nie? Bo mi to tam bez problemu.
Będziesz miał kurde materiał do końca życia.
Nie no, ja teraz to bym wrzucił w półtorej godziny to, co nagraliśmy, nie?
Rok pomóc ci?
Kurde.
To ostatnia belka już
Bez renderingu, nie? Ale ja renderuję, bo otrzymuję swój dźwięk i tak dalej, nie? Czasem muzyczkę dodaję. Choć co prawda do tego sezonu chyba nie będę dodawał muzyczki, bo jak dam muzykę, to będzie już zbyt, wiecie.
Nie, nie, nie dawaj. Powiem sam, bo też nagrywałem,
Tylko Nieraz mogą być troszeczkę cicho dźwięki z gry, nie? Jak się jechało zawsze z pierwszej osoby czy coś, nie?
No.
I tu jest ten troszeczkę taki minus.
Tam zawsze możesz przecież podgłosić, jak będzie w tym odcinku za cicho, to w następnym po prostu podgłosisz tam.
No, będzie ładnie. No tak, ale teraz nagrywaliśmy ile?
W tym odcinku nic nie będzie
Trzy pod rząd.
No.
Także wiesz, tak ciężko. Bo ja mam s- tą ścieżkę systemową razem, nie?
Się świetnie to
Z dźwiękami test i tak dalej, a swój dźwięk oddzielnie.
Dobra, jedź.
I obraz oddzielnie.
A, w ten
Tak jakby mam dwa pliki dźwiękowe i jeden obraz.
Ty, Paolo, zabrał balotę.
Mhm.
Tylko takiej wysokości ładujecie.
To jest- To jest Polska, dwóch robi, reszta patrzy.
Najwyżej jak się da.
Nie wiem.
No,
Na pewno nie do góry, bo się e, baloty wywrócą. Nie dawajcie do góry. Nie po bokach, tak o.
Tędy przyjadę?
Powinieneś, tam jest droga chyba.
Prawidłowo owinięte to sto procent powinno stać, a nie leżeć, ale niech już będzie.
Gdzie żeś z tymi belkami przyjechał? Ej, nie tak daleko, co ty?
Robimy coś jeszcze w tym odcinku?
Ale dotąd, bo jak te baloty tak jak będą tutaj dotąd.
Zobaczymy. E, dobra, to co? My się będziemy powoli żegnali jakoś. Tutaj Kudłaty jeszcze nam wiezie kolejne belki.
Nie.
Stawcie suba,
<laughs>
I lajka.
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 Dobra, także co? Będzie się z nami Kenny,
Komentarz.
Siema.
Majtus, Huciszek,
Nara.
O Boże.
No cześć.
The Master Krzychu, Skun,
No siemano.
Pa!
Pawelo,
Cześć.
J J,
Na razie.
Maciar,
Na razie.
Do widzenia.
Kudłaty
No hej.
Nie wywalaj
Iner.
O nie, jestem w
balotów, wiesz?
No siema.
więzieniu.
I chyba by byli już wszyscy, chyba że o kimś zapomniałem,
Nie.
Wyjechałem.
bo tak widać tutaj. Dobra, także co? Trzymajcie się do kolejnego. Cześć!